Moin Leute, in diesem Check-up geht es um eine technische Änderung zu unseren Zahnriemen-Kits CT1139.
Cześć, ten film jest poświęcony modyfikacji technicznej naszych zestawów pasków rozrządu CT1139. Być może zauważyliście już, że mała rolka prowadząca w naszych zestawach CT1139 wygląda inaczej niż ta zamontowana na silniku.
Vielleicht ist es euch schon aufgefallen, dass die kleine Umlenkrolle in unseren Kits 1139 anders aussieht als die Umlenkrolle, die im Motor verbaut ist.
Nowa rolka jest mniejsza. Nie jest to wada, lecz wynik modyfikacji technicznej dokonanej przez producenta pojazdu.
Die neue Rolle ist kleiner. Das ist kein Fehler, das ist eine technische Änderung vom Fahrzeughersteller.
Ponieważ prowadzimy politykę stuprocentowej zgodności ze specyfikacją OE, oczywiście wdrożyliśmy tę modyfikację i teraz oferujemy tylko nową wersję.
Da wir immer 100% OE-konform sind, haben wir diese Änderung natürlich übernommen und bieten euch hier nur die neue Rolle an.
Wszystkie informacje na ten temat można znaleźć w naszym Centrum Informacji o Produkcie, w skrócie PIC.
Alle Informationen dazu findet ihr bei uns im PIC.
Mam nadzieję, że wszystko jasne.
Alles klar?
Jeśli tak, to proszę o polubienie tego filmu lub zamieszczenie komentarza.
Dann lasst gerne mal ein Like da, schreibt was in die Kommentare.
Do zobaczenia wkrótce w warsztacie.
Bis bald in der Werkstatt.